Tak, zdropowało nam. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Konoria oczywiście. Mam dla Was bardzo dobrą wiadomość. Dzisiaj będą dwa streamy. Około 17 pojawi się stream z Valoranta, ponieważ tak, zdropowało nam i teraz jesteśmy w stanie zastreamować Valoranta specjalnie dla Was, żebyście mogli oglądać co chcecie. <laughs> A potem będzie stream Matisa, który będzie streamował raid z WoWa. Także mam nadzieję, że się cieszycie. Ja się cieszę, bardzo mocno się cieszę. I do zobaczenia na pewno na streamie. Pa, pa!
Locked in. Fajne ma te włosy na końcówkach. Takie ogniste. Troszkę mi przypomina tego Junkrata z Overwatcha.
<laughs>
Ten koleś się Kakashi nazywa. Ten